Początek fatalny, no ale później trzeba oddać marszałkowi Hołowni, że zachował się jak należy wtedy, kiedy próbowano przeprowadzić zamach stanu w naszym kraju, związany z tym, że zamierzano nie dopuścić do zaprzysiężenia pana prezydenta Karola Nawrockiego. Żałuję, że Szymon Hołownia nie walczy do końca. Żałuję, że zdecydował o tym, żeby faktycznie wycofać się z polityki. Mam nadzieję, że nie wynikało to z tego, że nie potrafił oprzeć się hejtowi, no bo hejt wylał się na Szymona Hołownię olbrzymi ze strony tych wszystkich silnych razem i tych wszystkich hejterów, którzy, poprzednie pytanie pani redaktor dotyczyło tego samego środowiska, właśnie tego środowiska hejterskiego, tych ludzi, którzy używają wulgaryzmów, którzy właśnie hejtują przeciwników politycznych. No, taka jest moja ocena marszałka Hołowni.
Subskrybuj po więcej.